Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. No dzisiaj mamy bardzo ciekawy filmik. Zachęcam do obejrzenia od dechy do dechy. Interpretacja badań i zobaczymy, jak poszło z moją formą. Jesteśmy, moi drodzy, w szóstym tygodniu. sto miligramów testosteronu co pięć dni. I nie jest to kuracja T R T, później powiem dlaczego. Jest to już normalnie cykl. Wszystko dowiecie się tutaj w tym materiale, także zachęcam i zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy dzień bez treningu. osiemdziesiąt sześć. Mamy diagnostykę i pyszną kawusię, którą przygotowała mi Czarna Pantera. Dobra, moi drodzy, jedziemy z tematem. Zainwestowałem w siebie sześć stów, żeby mieć obraz, jak to wszystko u mnie w organizmie funkcjonuje. Cała morfologia, cyk, zobaczcie sobie tutaj. Tu mamy do dziewięćdziesięciu dwóch, dziewięćdziesiąt pięć M C V. Tutaj bym nie panikował, ale tutaj na czterdzieści trzy przecinek dziewięć miałem czterdzieści sześć przecinek dziewięć. Zaintrygowało mnie, co to jest. R D W, S D. No i brak witaminy B dwanaście. Najlepsze jest to, że w necie pisze, że jest granica do czterdziestu sześciu. Także ja tu, tu bym tutaj też nie panikował. Wiecie dlaczego? Idziesz do lekarza, robisz zwykłą morfologię. To jest powyżej, to powyżej, tu tabletki na to, tabletki na tamto, tabletki na tamto, na wszystko tabletka. A to nie są wyniki, żeby panikować. Tutaj mamy jedenaście przecinek siedem do, do dziesięciu, monocyty, gdzieś tam osłabiona odporność. No ale gdzieś tam delikatnie miałem katarek, więc chyba wydaje mi się, że to przez to. No ogólnie wydaje mi się, że wzorowo. Lecimy dalej. Ostatnio na badaniach kreatynina miałem tam chyba osiem coś. I to była oznaka, że byłem przetrenowany. Teraz wszystko jest jak złoto w normie. Też mamy w normie, glukoza w normie, lipidogram. Tutaj też sto dziewięćdziesiąt siedem, sto piętnaście, sto dziewięćdziesiąt, cholesterol całkowity. I tutaj w internecie też pisze, że chole-, cholesterol ma większą dawkę, że tu jest zwiększone, zwiększone. Można po prostu mieć te sto dziewięćdziesiąt siedem. I na wszystko oczywiście jest tabletka. E, tu mamy tak, to jest wszystko w normie, trójglicerydy w normie. Lecimy dalej.
Wątróbka. Alat, aspat, wątróbka. Tutaj troszeczkę podwyższone do pięćdziesięciu, pięćdziesiąt jeden. Oczywiście nie ma paniki. Przy tej suplementacji, co mam, to aż jestem zdziwiony, że jest praktycznie w normie. Myślałem, że będzie podwyższone. Do tego żelazo, estradiol. Ja osobiście na cyklu polecam estradiol trzymane w widełkach. Wtedy ta forma jest fajnie uwidoczniona. Max do pięćdziesięciu ten estradiol. Do czterdziestu trzech jest norma, do pięćdziesięciu. To jest maks, moi drodzy, co proponuję. Jak ktoś mi mówi, że na estro sto, bo musi być wysokie, no to powodzenia. Progesteron w normie, prolaktyna w normie, testosteron. Zobaczcie sobie. Od dwa przecinek osiem do ośmiuset, półtora. No i tu jest powyżej. No tak, setka co pięć dni zadziałała. Czyli co? Mam dobry testosteron. Czyli bardzo dobre wiadomości. Witamina B dwanaście. A właśnie, zobaczcie sobie. Tutaj to jest oznaka, że jest niedobór witaminy B dwanaście. A tu mam B dwanaście w normie. I o co chodzi? No walą w ciula na tych badaniach. Ewidentnie. Kwas foliowy, ferytyna, wszystko w normie. Witamina D. No, nie piszę, nie. Tutaj jest coś, stężenie. No, a, no dobra, mieszczę się w normie. Jest ok. No, tak właśnie badania wyglądają, takie ogólne. Zanim przejdziemy do oceny mojej formy, powiem tak. Leczę się sam. Sam sobie robię wyniki, nie idę do lekarza, tylko po prostu na przestrzeni lat wytrenowałem to. No i dosyć mam sporo klientów, którym też takie badania zlecam. Te badania mogą być jeszcze poszerzone i tak naprawdę jak ktoś nie ma kasy, to jeszcze zwężone. Jeśli coś mi dolega, leczę się sam, nie chodzę po lekarzach, bo ja im nie wierzę. Większość się sprzedała tym koncernom farmaceutycznym. Jak czegoś nie wiem, jest coś ponad normę, internet wklepuję, sprawdzam. No proste to jest jak... Brr. Przechodzimy dalej do oceny mojej formy. No i tu zachęcam do komentowania. Formy widzieliście, jak było bez cyklu. Teraz zobaczycie, jak jest na cyklu. Te dawki testosteronu, które biorę, sto miligramów raz na pięć dni, to już nie jest kuracja T R T. W wynikach badań Wam pokażę dlaczego. To już jest cykl, moi drodzy. Zobaczcie sobie, szybki przegląd formy zrobimy. No jest znaczna poprawa.
Poprawa jest kolosalna, tyle powiem. Między tamtym zdjęciem, tamtą formą, a tą co teraz jest cztery kilogramy różnicy. Nie robię siłowni. Zobaczcie sobie. Skórka nieźle, jest chudo. Dlaczego sto miligramów testosteronu enantan co pięć dni nie jest kuracją T R T? Już tłumaczę dlaczego. Kuracja T R T polega na tym, jeżeli mamy testosteron swój nisko, czyli taka norma, albo poniżej, albo ciut troszeczkę wyżej, raz w tygodniu, raz na dziesięć dni setka i wtedy ten testosteron mamy w górnej granicy osiemset albo tysiąc. No i on jest albo wysoko w normie, albo troszeczkę poza normą. A ja tutaj mam tysiąc pięćset, więc to jest dużo, dużo poza normą. Nawet jeszcze skali nie było, podejrzewam, że tam by było z tysiąc siedemset. I to jest właśnie cykl, to nie jest kuracja T R T, tak żebyście sobie to zapamiętali i nie mylili tutaj pojęć. Jakie odczucia na bombie? Jest cudownie. Naprawdę testosteron odpowiada za wszystko. Za dobry dzień, że ci kita staje, że regeneracja naprawdę jest dobrze. No, dwa lata się bujałem, ale sam sobie tą krzywdę y, zrobiłem. Teraz naprawdę jest fajnie. Nie zamierzam schodzić, <laughs> tyle powiem. Sześć tygodni na tym cyklu. Podkręcamy śrubeczkę. Właśnie nie wiem, czy to będę robił w szóstym, czy w ósmym tygodniu. Setka co cztery dni. Dlaczego? Że ta setka co pięć dni, jak waliłem, sto miligramów tego testosteronu, organizm się przyzwyczaja. Z początku było fajnie, drugi, trzeci, czwarty tydzień naprawdę było dobrze. Później organizm się do tego przyzwyczaja. Już złapałem ten pułap, że jest taki stabilny, ale żeby robić dalsze progresy, muszę podkręcić. Potem za parę tygodni znowu podkręcić, znowu podkręcić. Potem robię sobie takie deloady, że na przykład robię sobie przerwę przez miesiąc czasu, w tym czasie H C G, ale taki mostek, ale to nie jest odblok, tylko mostek. Tam się wtedy nie odblokuje. I znowu mogę zaczynać od małych dawek, jest wyczyszczony organizm z toksyn i możemy lecieć dalej. Fajnie, dziękuję, że jesteście, dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że ta wiedza, którą nabyłem sam na sobie, <laughs> komuś się przyda. Losujemy tym razem spodenki z Predatora.
Yy, za jakiś komentarz. Łapka w górę, komentarz, jakiś tam dzwoneczek, nie wiem co tam się daje. Jestem boomerem. <laughs> Stary już jestem. Wcześniej dodałem filmik z parku trampolin. Bardzo mało wyświetleń, nie wiem zupełnie dlaczego. Tam z komentarzy losuję koszulkę. Są to tylko cztery komentarze. Jak chcecie wbić jeszcze, <laughs> to macie szansę. Pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia.